Dziś czas zakończyć zimowe cięcie drzewek owocowych w moim ogrodzie. Pamiętajmy, żeby pod żadnym pozorem nie ciąć drzewek, które właśnie kwitną. Cięcie zakończmy mniej więcej w połowie marca. Dzisiaj postaram się jak w najprostszy sposób wytłumaczyć Wam cięcie jabłoni. I co my mamy tutaj na tym drzewku? Co nas najbardziej interesuje?
Krótkopędy, na których zazwyczaj znajdują się pąki kwiatowe i później rosną na nich owoce. Długopędy owoconośne, które mogą wykształcić zarówno liście, jak i owoce. Pąki liściowe, kwiatowe i mieszane. Pąki liściowe, czyli takie, z których rośnie liść lub pęd. Są one osadzone wzdłuż pędów i na ich szczycie. Są bardziej szpiczaste. Pąki kwiatowe. Z nich wyrosną kwiaty, a później owoce. Są większe i bardziej zaokrąglone.
Mamy też pąki mieszane, spotykane bardzo często na jabłoniach i gruszach, z których będą wyrastały i liście, i kwiaty. Jest to łatwe do zaobserwowania wtedy, kiedy drzewka kwitną.
Cięcie i formowanie drzewek owocowych wpływa na kształt, wielkość i plonowanie drzew. Coroczne cięcie pozwala na regulowanie ich wzrostu.
Cięcie zacznijmy od góry korony. Wtedy nie wytniemy zbyt pochopnie tego, co jest na dole. Dół drzewa jest bardzo ważny, dlatego że te gałęzie na dole hamują wzrost wierzchołkowy drzewa. Czasem wycinamy je zbyt pochopnie, bo wydaje nam się, że tutaj nie będzie owoców, albo jeżeli będą, to nie dojrzeją. Ale jeżeli zaczniemy pracę od góry korony, zobaczycie, jak ten dół pięknie nam się otworzy. Te gałęzie na dole są bardzo ważne. Mówiłam o zostawieniu gałęzi nisko, ale nie aż tak nisko. Zresztą spójrzcie, co tutaj się zadziało. Nie dość, że ta gałąź jest tak niziutko, że gdybyśmy chcieli skosić tutaj trawę przy owocowaniu, mielibyśmy bardzo duży problem. To druga rzecz, wybił tutaj taki silny pęd do góry, krzyżuje się i przeszkadza wszystkim innym. Ta gałąź nie może absolutnie zostać, ścinamy ją na gładko, nie zostawiamy czopa, nie chcemy prowokować rośliny do wypuszczania tutaj kolejnych pędów. Usuwamy.
Cięcie w obrębie pędów jednorocznych możemy wykonać na tak zwany klik, czyli skracamy pędy jednoroczne, tnąc za trzecim, czwartym oczkiem liściowym. W ten sposób usztywniamy pęd i kierujemy go do góry. Tniemy za pąkiem liściowym.
Zwróćmy teraz uwagę na te długie pędy zakończone pąkiem liściowym. Takie pędy odpowiadają za zwiększenie objętości korony, czyli mówiąc wprost, za wielkość drzewa.
Chcąc ograniczyć wzrost jabłonki, skracamy taki pęd przy pędzie z pąkiem kwiatowym. W ten sposób cała siła wzrostu będzie kierowana właśnie w pąk kwiatowy. Krótkie, jednoroczne pędy są dla nas bardzo istotne. Nie wycinamy ich, jeśli nie musimy, bo to na nich najczęściej rosną owoce.
Przycinanie takich długich pędów jest niezwykle istotne przy młodych drzewkach, dlatego że one konkurują z przewodnikiem. Spójrzcie, wszystkie są na jednej wysokości i o jednej sile wzrostu. Jeżeli przyjmę, że to jest przewodnik, to ten pęd wycinam całkowicie, nie zostawiam nawet czopa, bo nie chcę, żeby wyrastały z tego wilki. Tutaj mam możliwość przycięcia nad pąkiem kwiatowym, dlatego to zrobię. Podobnie tutaj. A przewodnik przytnę na klik, czyli nad trzecim, czwartym oczkiem, tak żeby kontrolować wzrost jabłoni. W ten sposób ona będzie przyrastała około dziesięć centymetrów rocznie. Środek korony jabłoni należy koniecznie prześwietlić. Żeby zrobić to skutecznie, musimy sobie wyobrazić, że drzewo jest pełne liści i owoców i teraz widzimy, jak tutaj może być ciasno i będzie się tutaj wszystko gotowało, bo przede wszystkim nie będzie dostępu powietrza. Ale jeżeli nie będzie dostępu światła, owoce też nie będą prawidłowo dojrzewały. Ma to również wpływ na skuteczność stosowanych przez nas środków ochrony roślin. Jeżeli przewietrzymy troszeczkę koronę, będą one mogły dotrzeć do każdego pąka. Bezwzględnie usuwamy wszystkie chore, suche gałązki, jakieś połamane, uszkodzone, z uszkodzoną korą. Nad tym w ogóle się nie zastanawiamy. Nawet jeżeli mamy tam pąk kwiatowy, usuwamy. Tutaj częsta sytuacja, w której mamy dwa pędy biegnące obok siebie, ale ten widać od razu, że jest bardzo silny, a ten krótszy słaby. Ten utnę na czop, a ten skrócę na klik.
Może ktoś to zauważył, ale ja rzeczywiście jestem co chwilę przy innym drzewku. Mam opóźnienie w tym roku z cięciem zimowym jabłoni, dlatego że przyszedł bardzo duży mróz, a w duży mróz nie tniemy. Pogoda musi być taka optymalna. Nawet to słońce, które dzisiaj jest, wolałabym, żeby go nie było i żeby było pochmurne, ale już bez przesady. Temperatura jest około pięciu do sześciu stopni i to jest dobra temperatura do cięcia. To słońce też trochę przeszkadza w nagraniach, zmieniam co chwilę ujęcia kamery, ale tutaj mamy kolejną jabłonkę, której przewo-, z przewodnikiem konkurują inne pędy, totalny miszmasz, wszystko się krzyżuje, z tym koniecznie trzeba zrobić porządek. W tym miejscu mamy dosłownie wszystko. Jest to efekt cięcia w tamtym roku, tutaj widać jego pozostałości. Musimy tutaj z tym zrobić porządek. Przede wszystkim pozbędę się tego pędu, który konkuruje z tym mocnym pędem. Ja go skrócę, wytnę go całkowicie, natomiast ten przytnę na klik. Zobaczymy, czy z tego nam się coś fajnego zadzieje.
Pamiętajmy o prawidłowej technice cięcia. Tniemy nad pąkiem około pięć milimetrów, gdzie najwyższy punkt cięcia znajduje się nad oczkiem. Szczególnie istotne jest to przy pąkach kwiatowych. W ten sposób woda będzie spływała, nie zalewając pąka.
Jeżeli nadal macie jakieś wątpliwości, pamiętajmy, oszczędzajmy pąki kwiatowe i krok po kroku, każdego roku uczmy się tego cięcia, bo nie ma lepszego sposobu do nauki dla ogrodnika niż doświadczenie. Teraz przycięliśmy, w lato obserwujemy efekty naszego cięcia, a następnie mamy już wnioski, co poprawić w kolejnym sezonie. I tak to się właśnie toczy, z roku na rok. I chociażbyście obejrzeli tysiąc filmów instruktażowych, jak prawidłowo obciąć jabłonkę, to prawdopodobnie, dopóki nie weźmiecie sekatora do ręki, nie popełnicie w kilku latach kilku błędów, niczego się nie nauczycie. Zachęcam Was do zakładania sadu. To jest nadal dobry moment, żeby zamawiać, kupować, wyszuko-, wyszukiwać fajne odmiany drzewek owocowych z gołym korzeniem. I wiosna to jest naprawdę fajny moment do zakładania sadów. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w następnym tygodniu.